Dobra, lecimy z tematem. Witam was. Ja. Oczywiście. DrwalT-T. Najlepszy kanał na YouTubie, jedyny słuszny kanał, który warto oglądać. Ja żartuję, każdy warto oglądać, ale u mnie zostańcie na dłużej. <laughs> Kurwa, jaja jak skurwysyn. Powiem wam, że żarty żartami, ale ten rok to tak się fatalnie zaczął. Masakra, naprawdę masakra. Ten rok był tragiczny. Najpierw utopiona maszyna. Później rozwalony w ten sam dzień, na drugi dzień chwytak od maszyny. Z tyłu nawet za ramę. I chuj. Patrz, co mi się stało. Wczoraj bolca mi wyjebało i wyrwało. Muszę kurwa jechać na serwis.
O kurwa.
O, widzisz, bolca wyjebało. Stąd, tutaj i wykurwiło całe. Jak chwytałem, chłopie, wczoraj się chciałem skopać. Bo tylko tak jest trzask. Mówię, kurwa, co jest? No. Nie no, trzeba wybić, rozebrać, to wyprostować, nowe bolce dać, od siłowniku nowe te i tyle, no co zrobić, nie? Tylko ci ujebało, ale to się pospawa, nie? Do tego.
Dlatego trzeba prostować.
Tego trzeba prostować, no. Wyprostować. Jak nie, to nową lagę dać i tyle, nie? Rozwalony chwytak. Później co? Założenie gąsek, zanim to poskładałem, później odkręciła się podstawa od żurawia. Podpora od wału. No kurwa drama, no po prostu Rottne w tym roku, na początku tego roku tak daje po dupie, że szok.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
W nowym roku, bo to jest pierwszy filmik, pierwszy vlog w nowym roku. Vlogi będą się pojawiać jak co niedzielę, tylko że teraz akurat tak wyszło, że on pojawi się we wtorek, bo nie miałem czasu zbytnio. W sobotę długo pracowałem i nie miałem czasu zrobić tego filmiku, nie chciało mi się, po prostu lenistwo wygrało. Górę przejęło nad tym. No, ale jestem dzisiaj. Co jeszcze? No, bo się pytaliście, kiedy filmy, więc filmy już będą wrzucane co niedzielę. Będzie jakiś odcinek wrzucany. Mam plan jeszcze na ten kanał, żeby w tym roku wrzucać, powiedzmy, no nie wiem, nawet pod tym filmem możecie napisać, czy chcecie teraz, czy może później, czy może w lecie, czy na wiosnę. Zrobić jakiś czas takie daily vlogi, codziennie wrzucać kilkuminutowy materiał z danego dnia. I co? No, z danego dnia, żeby, no tak, podsumować cały dzień, tak jak to wygląda, co jak, czy jak jakaś awaria, utopienie się, zakopanie maszyny, czy coś w tym stylu. I dajcie znać w komentarzach, czy takie coś chcecie oglądać. Ja wiem, że już była ankieta, miały być timelapsy, tylko kurde, powiem wam tak, że ja zacząłem nagrywać te timelapsy, ono tak średnio to wychodziło. Ja nagram timelapsa i to nawet kurde chyba dzisiaj naładuję baterię w GoPro i jutro wam zrobię timelapsa od rana, można powiedzieć, do samego wieczora się postaram zrobić timelapsa. Od tego momentu, jak wyruszam z pracy, z domu do pracy, to i później w pracy cały dzień, co i jak. Postaram się zrobić takiego timelapsa, nie wiem, czy coś z tego wyjdzie, bo ja dużo mówię, mało robię. <laughs> Przepraszam. No, ale postaram się timelapsika walnąć. No, co jeszcze z takich wiadomości na ten rok? No na ten rok, że oprócz pracy, praca zostaje taka jak była, nie zmieniam, nie mam zamiaru zmieniać. Maszyna czy będzie nowa, nie wiem, znaczy nie no, maszyna na pewno będzie nowa, ale kiedy, jaka, co i jak, to plany są różne i nie wiemy jeszcze co będzie, więc nie chcę zapeszać zbytnio wcześnie. Ja na razie dalej na tym rotnę, moim małym F10B. Bardzo fajna maszyna, tak by the way. No, trochę za bardzo w dupę dostaje, ona za bardzo na zrębach chodzi. To bardziej bym powiedział, że to jest maszyna trzebieżowa. Ale daje radę, no. Ma mały, ale wariat, nie? No, tartaki zrywa, tylko że to wiadomo, to wszystko jest kosztem czegoś, no. Dostaje tak po dupie, no to znaczy, że później gdzieś puści w pewnym momencie, coś pęknie, coś strzeli.
Co jeszcze? Nie wiem. A, czapeczki są. Zul Sadam, zapraszam po odbiór czapeczki, napisz tam do mnie wiadomość na Instagramie. Podeślij adres dany, bo ja ci obiecałem, z tego co pamiętam, czapkę pod jednym z komentarzy, pod jednym filmem. Z tego co pamiętam. Reszta osób, no to jak będzie 1000 subskrybentów, nie wiem kiedy to będzie. Ten kanał bardzo fajnie idzie do przodu, ale kiedy to będzie, nie wiem. Jak będzie ten, to będą czapki, jak nie zimowe, to prawdopodobnie będą letnie. Do wygrania. To jest jedna z tych rzeczy. Znaczy, tych czapek mam sporo, nie? Zimowe. Jakby ktoś chciał to pisać, to jakoś się dogadamy. No. No nic, miłego oglądania. Cześć. Do zobaczenia w następnym vlogu. W komentarzach napiszcie na temat tych nowych pomysłów na kanał. Ja jeszcze pomysłów mam dużo więcej, nie? Pomysłów jest, nie brakuje, nie? No, ale na razie zobaczmy te daily vlogi bez jakichś większych obróbek, tylko po prostu zgrać filmik 15-minutowy i wrzucić go i tyle. To dużo nie kosztuje, a można to fajnie zrobić. Timelapsy na pewno będą, vlogi co niedzielę będą. I tyle. A, bo zapomniałbym o najważniejszym. Subskrybuj, lajkuj, komentuj. Nawet te negatywne komentarze są spoko, więc wszystkie jakie komentarze chcecie, zostawiajcie. Do zobaczenia.
Water. Yeah. Water. Yeah.
Water. Yeah. Water. Yeah. Water. Yeah. Water. Yeah. Water. Yeah.
Kurwa, siedzi, jak to się na